osiem miliardów złotych jeszcze w czwartym kwartale na poczet wydatków przyszłorocznych.
To najnowsza obietnica premiera Mateusza Morawieckiego dla lokalnych samorządowców. Propozycja ma trafić do rządowego programu Polski Ład i składać się z trzech filarów. Stabilizacja dochodów bieżących, filar stabilizacji tych dochodów, rozwój i subwencja.
To samorządy zadecydują, na co będą chciały przeznaczyć te wydatki. Algorytm będzie sprawiedliwy. Będzie po pierwsze dzielił dla wszystkich samorządów.
Algorytm z założenia będzie brał pod uwagę różnice między najbogatszymi a najbiedniejszymi powiatami.
To, co najwięcej problemów stwarza dzisiaj organom władzy samorządowej, to przede wszystkim brak środków finansowych.
Ocenia politolog Jacek Pokładecki z Wyższej Szkoły Pedagogiki i Administracji. Ekspert podkreśla, że pieniądze trafią do samorządów w ramach subwencji.
Skoro jest to subwencja, to będą bardzo precyzyjnie określone zasady oraz cele, na jakie można te środki przeznaczyć. To dopiero dowiemy się, kiedy będzie ustawa.
I właśnie te zasady przyznawania pieniędzy przez algorytm budzą wśród samorządowców największe emocje.
Jak się nie zarządza czymś dobrze, to potem tych pieniędzy brakuje. Tak?
Zdaniem prezydenta Poznania Jacka Jaśkowiaka działania rządu wobec lokalnych władz są niekonsekwentne i chaotyczne, a tu potrzeba stabilizacji.
Oczywiście, że można je drukować, mając bank. Wolelibyśmy nie być zaskakiwani w trakcie roku pewnymi zmianami, jakimiś rewolucjami w postaci deformy oświaty i tak dalej, tak? Tylko wiedzieć tak naprawdę, na czym stoimy, żeby to sensownie, rozsądnie przygotować następne inwestycje.
Z kolei wójt Tarnowa Podgórnego obawia się, że środki będą przyznawane na tych samych zasadach, co wcześniej Fundusz Inwestycji Lokalnych.
Trafiał do tych gmin, gdzie byli swoi, czyli tam, gdzie nakierowywali posłowie Prawa i Sprawiedliwości, że tam trzeba dać, no to tam dawano.
Jego zdaniem kryteria podziału pieniędzy nie były wtedy jasne. Dodatkowo najnowsza propozycja premiera Morawieckiego to i tak zbyt mała pomoc dla samorządowców.
Ministerstwo Finansów wyliczyło, że te straty samorządów osiągną kwotę około czternastu miliardów rocznie, no a premier proponuje osiem miliardów, czyli zabrał nam czternaście, chce oddać osiem.
Zdania są podzielone także wśród miejskich radnych. Jedni upatrują w ośmiu miliardach szansy dla Poznania, drudzy wróżą dla miasta straty.
Poznaniacy, którzy swoją pracą ciężką bardzo mocno wzmacniają poprzez swoje podatki budżet Poznania, będą po raz kolejny stratni ze względu na to, że te pieniądze z ich podatków pójdą gdzie indziej.
Będą też w sposób um, odpowiednio proporcjonalnie przekazany pod względem algorytmu, o którym wspominał pan prezydent, ale pan, pan premier, ale także i pod względem um, tego, że każdy samorząd na pewno dostanie jakieś środki. To myślę, że e, to jest dobra wiadomość dla Poznania.
Ostateczną formę algorytmu i zasady przyznawania pieniędzy mamy poznać za dwa tygodnie. Wtedy ma być już gotowa ustawa o samorządowym Polskim Ładzie. Mateusz Menkina, Puls Dnia.